Nazywam się Anna Gordijewska. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Od urodzenia mieszkam we Lwowie. Zapraszam na podcast Spacerując alejami Cmentarza Łyczakowskiego. Dziś wraz z Krystyną Adamską, rodowitą lwowianką, udamy się na cmentarz Łyczakowski. Krystyna jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie, harcmistrzynią, wieloletnią przewodniczką po Lwowie i dawnych Kresach. Dzień dobry, Krystyno.
Dzień dobry.
Kontynuujemy nasz spacer po cmentarzu Łyczakowskim, gdzie opowiemy Państwu o tych słynnych niegdyś mieszkańcach Lwowa, ludziach pióra.
Warto wspomnieć o rodzinie Szajnochów i Łozińskich, której to społeczeństwo polskie zawdzięcza piękne i ponadczasowe dzieła literackie, a miasto Lwów galerię obrazu.
O, to bardzo interesujący temat, więc przybliż nam proszę, Krystyno, te wspaniałe postacie.
Już przechodziliśmy koło grobu Karola Szajnochy przy głównej alei. Troszkę rozmawialiśmy o jego postaci, o jego walce o niepodległość Polski. On jest i był zawsze znany i ceniony. Nawet wiesz, Aniu, jest sportretowany przez Juliusza Kossaka i miał ogromny wpływ nie tylko na twórczość swoich kuzynów, braci Łozińskich, ale pamiętamy też, że pozostała w kontakcie z Salomeą Beki, matką Juliusza Słowackiego, i że na jego dziełach bazował między innymi Henryk Sienkiewicz, opracowując materiały do trylogii.
Kiedy spacerujemy główną aleją naszej pięknej nekropolii, to nie da się nie zauważyć ten piękny pomnik dłuta Parysa Filippiego i Abla Marii Perriera. Obelisk jest zwieńczony postacią orła z popiersiem historyka w otoczeniu Melpomeny i Clio, muzy historii, z rylcem i rozwiniętą kartką, gdzie wypisane są tytuły dzieł Karola Szajnochy.
W tym grobie spoczyła też żona Karola, Joanna, i jego syn Władysław Szajnocha, który jest autorem prawie stu prac z zakresu geologii, paleontologii, historii geologii i górnictwa. Jest autorem Atlasu Geologicznego Galicji. Był propagatorem Tatr, autorem pierwszych badań i opisów fliszu karpackiego.
I warto też wspomnieć, że był profesorem i rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, jednym z założycieli Polskiego Towarzystwa Geologicznego.
Zostawił potomnym nie tylko prace naukowe, pełne ekspresji są jego relacje z podróży, a podróżował wiele i chętnie pisał o swoich wyprawach. Opisywał przyrodę, krajobraz miast i wsi, zwyczaje ludzi oraz własne perypetie i przygody, bez których trudno by sobie było wyobrazić dalekie wyprawy. A odwiedził nie tylko Norwegię i Szwecję, penetrował obszary górskie Austrii, ale odbył też egzotyczną, nawet w czasach dzisiejszych, podróż do Turkestanu, dokąd wyjeżdżał w sprawach poszukiwań nafty.
I mimo posiadania tytułów naukowych, mimo wielu publikacji naukowych, Władysław jednak nie zdobył takiej sławy i rozgłosu w społeczeństwie polskim, jak jego ojciec. Na czym polegała, jeśli możemy tak powiedzieć, ta wina niewielkiej popularności?
Pewnie w niewielkiej popularności dziedziny geologii i paleontologii.
A bracia Łozińscy byli kuzynami Karola Szajnochy ze strony matki, Marii z Łozińskich.
O Walerym, autorze powieści nawiązujących do historii oraz Władysławie Łozińskich, autorze ponadczasowej powieści dla młodzieży Oko Proroka i wielu jeszcze innych prac, głównie o tematyce historycznej, już mówiliśmy. W Pałacu Władysława mieści się dziś Lwowska Galeria Obrazów.
I przypomnijmy, że przy dawnej ulicy Ossolińskich, a dziś to jest ulica Stefanyka.
W grobie rodzinnym, a razem z Władysławem w grobowcu rodzinnym na polu pięćdziesiątym szóstym spoczywa też najmłodszy z braci, również pisarz. Okazały, prosty i lakoniczny w swej formie, elegancki grobowiec jest niestety w nie najlepszym stanie. Został uszkodzony w czasie burzy przez spadające konary, ale miejmy nadzieję, że wkrótce doczeka się prac konserwatorskich, które na cmentarzu Łyczakowskim prowadzone są bardzo aktywnie.
I między innymi przez Narodowy Instytut Polonika.
Wróćmy do postaci Bronisława Łozińskiego. Z wykształcenia był prawnikiem, historykiem prawa, członkiem Krakowskiej Akademii Umiejętności i radcą namiestnictwa we Lwowie. Uważany był za jednego z najzdolniejszych urzędników. Napisał szereg prac z zakresu historii nowożytnego prawa polskiego. Interesował się zagadnieniem psychologii tłumu w kontekście zjawiska przestępstwa oraz kwestią konieczności i nieuniknioności wojen. Badał między innymi genezę powstania krakowskiego.
A oprócz napisanych powieści, oprócz prac o tematyce politycznej, historycznej i filozoficznej, podjął temat ochrony praw zwierząt. Nowatorski jak na ówczesne czasy i warunki, zważywszy, że chodzi o przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
No tak, gdyby to było w czasach dzisiejszych, to nic dziwnego, prawda?
No właśnie.
A wówczas, no to
No pewnie był prekursorem.
być może. A niewielu z nas pamięta o Michale Rolle, pisarzu, historyku i dziennikarzu. Ale bardziej znany jest jego ojciec, Józef Antoni Rolle, który był polskim lekarzem, psychiatrą i autorem wielu, wielu opracowań medycznych. Czy mogłabyś, Krzysiu, nam o nim opowiedzieć?
Związany z Kamieńcem Podolskim, to nie tylko propagator nowoczesnych i humanitarnych metod leczenia osób chorych psychicznie, ale też działacz społeczny, lekarz o bardzo szerokim profilu, ale również autor publikacji historycznych, między innymi unikalnego czterotomowego wydania Zameczki Podolskie na krańcach multańskich. Wiesz, Aniu, mam w domu reprint tego wydania. Jest przede wszystkim bardzo elegancko wydane, a poza tym ma wspaniałe treści, których nigdzie indziej nie znajdę.
Coś ty. Wcale się nie dziwię, że chciałabyś jeszcze nam tutaj opowiedzieć o Kamieńcu Podolskim, twoim ulubionym, powiedziałabym tak, Kamieńcu Podolskim.
No tak, no tak. Wiesz, nie ma już niestety dworku doktora przy ulicy Karmelickiej. Ten nie zachował się, ten dworek był zawsze otwarty. Można tu było zasięgnąć rady, ale też pomocy lekarskich, a tę dla biedniejszych zawsze miał za darmo. Propagował higienę, promował ogrodnictwo i sadownictwo, które świetnie się przyjęło w bardzo dobrych warunkach klimatycznych Podola. A każdą wolną chwilę poświęcał na dokumentowanie historii Podola. Miał imponującą bibliotekę, kilka tysięcy tomów oraz kolekcję pamiątek narodowych.
Natomiast w katedrze w Kamieńcu Podolskim, tuż przy wejściu na filarze, jest tablica pamiątkowa, która jest poświęcona Antoniemu Rolle. I tylko tyle po nim zostało w jego ukochanym mieście.
No, wspomniałam już, że nie zachował się dworek, ale też nie zachował się grób na cmentarzu katolickim na polskich folwarkach w Kamieńcu, ponieważ został zniszczony razem z cmentarzem w latach trzydziestych ubiegłego wieku.
Krzysiu, a jednak wróćmy do Michała Rollego.
Spoczywa on na polu pierwszym C, w miejscu honorowym, które wskazały władze miasta Lwowa, chcąc uczcić zmarłego, dorobek zmarłego.
A,
Tylko pomnik na tym grobie jest niewielki. Wydaje się za mały jak na skalę działalności Michała Rolle.
I jako najstarszy syn odziedziczył po ojcu bogate archiwum.
I w oparciu o nie kontynuował dokumentowanie historii Podola. Po śmierci ojca przeniósł się do Lwowa, zamieszkał przy ulicy Sobińskiego pod numerem piątym, to dziś ulica Josypa Slipija, tutaj boczna ulica Zielonej na jej dolnym odcinku. Ukończył Uniwersytet Jagielloński i na podstawie materiałów archiwalnych ojca opracował pozycje naukowe Okręg Rowski, Starostwo Barskie, Ateny Wołyńskie, pozycje Tadeusz Czacki i Krzemieniec, ale też unikalny tom Sztuka Polska na Kresach. Był również wielbicielem teatrów i wydał taki cykl teatry i przedstawienia amatorskie po dworach kresowych. To jest temat praktycznie nieopisywany przez nikogo w takim szerszym zakresie.
To jest wielka ciekawostka, ale otrzymał nawet nagrodę literacką miasta Lwowa.
Tak, no, starał się też przybliżyć dzieje ojczyste szerszemu ogółowi. Napisał szereg książek opartych na realiach historycznych, ale zaliczanych do literatury pięknej. Rolle nie sili się na styl błyskotliwy, nie spala efektownych fajerwerków, unika wszelkiej romantyki, barwnego cyzelatorstwa, ale daje rzetelną informację.
A warto też, Krzysiu, przypomnieć o tym, że on pełnił funkcję też sekretarza Komitetu Budowy Kolumny Mickiewicza. Był też w zarządzie Związku Literatów Polskich oraz Polskiego Związku Inteligencji we Lwowie i jeszcze działał na dodatek w Towarzystwie Miłośników Przeszłości Lwowa.
W dwudziestoleciu międzywojennym cieszył się dużym uznaniem i autorytetem w środowisku dziennikarskim Lwowa. Hucznie fetowano jego jubileusze na niwie literackiej i dziennikarskiej. Był zapraszany na obchody do Liceum Krzemienieckiego, jako że opracował jego monografię. Henryk Zwierzchowski tak opisał wtedy Michała Rollego. Ambasador, rycerz i sabała Kresów Wschodnich, poważny historyk i literat, świetny publicysta, niezrównany gawędziarz, żywa tradycja i kronika prawie pięćdziesięciu lat lwowskiego życia. Postać, bez której nie można sobie wyobrazić Lwowa, chociaż urodzony w Kamieńcu Podolskim. Wszystkimi korzeniami wrósł w nasze kresowe miasto i przez najpiękniejszych czterdzieści lat swojego życia pozostał mu wiernym.
I wspominał też, że żaden dzień bez uroczystej mowy, bo wszędzie musi być złotousty prezes Rolle, sypiący mowami jak z rękawa. Te improwizowane zawsze oracje są cackami w stylu, ujęciu tematu i puentach. A Stanisław Łempicki w nekrologu z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku wspominał: przez dobrych kilkadziesiąt lat nic się we Lwowie bez świętej pamięci Rollega nie działo.
Był związany z tradycją. Jako krytyk teatralny wyrażał dość konserwatywne poglądy, wiesz, bardzo aktualne pewnie i w czasach dzisiejszych. Na przykład bardzo krytycznie ocenił kubistyczne dekoracje do nieboskiej komedii, konstatując, że nie każde dziwactwo jest oryginalnością.
<laughs> No tak, wi- wiadomo, że kubizm nie był na początku przyjmowany, także nic dziwnego, że tak napisał.
Tak, Rollego zawsze interesowały reakcje widowni. Nie pisał tylko sam dla siebie i muzą, ale interesowały go opinie publiczności. Zwracał się do publiczności, zachęcając do odwiedzin teatru, komentował frekwencję, lubił cytować opinie widzów, barwnie opisywał uczuciowe reakcje lwowskiej publiczności.
A też warto dodać, że brat Michała Karol był prezydentem miasta Krakowa. Natomiast my znaliśmy bardzo dobrze wnuczkę Jolę Martynowicz, która zmarła to już dwadzieścia lat temu, czyli
Tak, dokładnie. W dwa tysiące czwartym roku zmarła, dwadzieścia lat temu. A wydaje się, że to wczoraj było.
jak no właśnie, tak szybko czas leci i też warto dodać, że Jola Martynowicz była jedną z najwspanialszych aktorek Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie i która jest pochowana na cmentarzu Janowskim. A jeszcze jeden pisarz pochodzący z Kamieńca Podolskiego spoczywa na tym samym polu. Może tylko miejsce jest bardziej widoczne, bo tuż obok Gabrieli Zapolskiej. Pomnik bardziej okazały, elegancki, projektu i dłuta Witolda Wincentego Rawskiego. A mowa będzie o...
Józefie Kallenbachu.
W rodzinnym Kamieńcu Podolskim był częstym gościem w dworku doktora Antoniego Rollego, którego opowieści o dziejach Podola zaraziły go miłością do kultury polskiej.
Znany jest jako historyk literatury polskiej, wydawca, profesor, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, wykładowca Uniwersytetu we Fryburgu, Wilnie, Warszawie i Lwowie.
Wykładał literaturę polską przedrozbiorową i literaturę okresu romantyzmu. Fascynowała go twórczość trzech wieszczów i ich rola jako duchowych przywódców narodu oraz swego rodzaju kapłanów tożsamości narodowej. Został prezesem Komitetu Sprowadzenia Zwłok Juliusza Słowackiego do Polski.
I warto też dodać, że opracował dwutomową monografię o twórczości i roli Adama Mickiewicza w kształtowaniu świadomości narodowej i opracował również życiorys Zygmunta Krasińskiego ze szczególnym uwzględnieniem twórczości lat młodzieńczych.
A wiesz dlaczego? Bo Zygmunt Krasiński był bliski sercu Józefa Kallenbacha. Odwiedzał często rodzinne Dunajowce położone tak niedaleko Kamieńca Podolskiego. Bywał tam u swojej babki, pani Wincentowej Krasińskiej, ale też przy okazji odwiedzin razem z ojcem przemierzał Podole. Odwiedzał, dotykał miejsca wielkich bitew, wędrował szlakiem chwały narodowej przez miejscowości tak bliskie duszy i sercu Józefa Kallenbacha. Właśnie z miejsc chwały narodowej obaj wynieśli zrozumienie historii i chęć jej utrwalania.
I teraz rozumiem, dlaczego właśnie pisał o Zygmuncie Krasińskim. Natomiast Józef Kallenbach zmarł w Krakowie, tam został pochowany. Jednak przez całe życie był uczuciowo związany z Podolem i wobec niemożliwości powrotu do Kamieńca uważał Lwów, z którym był związany przez całe życie, za swoje miasto rodzinne. I dlatego też później szczątki przeniesiono na cmentarz Łyczakowski. A jak wygląda, Krzysiu, jego pomnik?
Jest to grobowiec, wydawałoby się zwyczajny, ale u wezgłowia zwieńczony odwróconą piramidą z przepięknym modernistycznym ornamentem, no i oczywiście krzyżem.
A chciałabym, żebyś jeszcze nam opowiedziała o Domicjanie Mieczkowskim, który spoczywa na polu jeden A.
Bardzo niedaleko od wymienionych, ale już niejako za, z tyłu za pomnikiem Marii Konopnickiej, w głębi, tam w trzecim rzędzie, licząc od alejki. Ma pomnik z czerwonego piaskowca trembowelskiego. Pomnik jest w bardzo dobrym stanie. Zachowało się nawet kolorowe zdjęcie pisarza.
No i brał udział, warto o tym wspomnieć, w obydwu powstaniach. Wobec niemożliwości przywrócenia niepodległości drogą działań zbrojnych zajął się pracą na niwie literatury i oświaty, pracą zmierzającą do ukształtowania świadomości narodu. Pracował w słynnym lwowskim Ossolineum, pisał książki o tematyce historycznej i religijnej.
I to nie tylko bardzo fundamentalne i dobre opracowania na przykład obrazów historycznych z czasów Stanisława Leszczyńskiego, czy też zagadnienia zmiany polityki cara Piotra w układach dotyczących Polski, ale napisał też unikalne dzieło Opis życia i cudów świętego Jana Kantego. Napisał też wspomnienia krzemienieckie i wiele też prac z zakresu historii starożytnej, początków chrześcijaństwa, czy też jeszcze historii starotestamentowej.
A syn Domicjana, Piotr Mieczkowski, był znanym lwowskim fotografem, którego zakład mieścił się przy ulicy Pańskiej pięć. A w górnej części alejki, którą chodzimy również do grobu Grottgera, na polu trzynastym spoczywa Edward Porębowicz, romanista, poeta, tłumacz, badacz literacki, rektor Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Opowiedz nam o nim.
Był uczonym wszechstronnym. Działał i w obszarze literatur romańskich, i wszystkich innych zachodnioeuropejskich. W literaturze polskiej zasłynął również jako badacz twórczości trzech wieszczów. Był również znakomitym poetą i tłumaczem największych arcydzieł literatury zachodniej, zwłaszcza boskiej komedii Dantego i Życia Nowego tegoż autora. Przetłumaczył ballady prowansalskie, pieśni ludów celtyckich, germańskich i romańskich, poematy Byrona, między innymi Don Juana, dramaty Calderona, komedie Williama Szekspira.
I właśnie warto też o tym wspomnieć, że to on pierwszy wprowadził do nauki termin barok na oznaczenie okresu w dziejach literatury.
Prowadził inspiratorskie studia z zakresu polskiego baroku, między innymi badał twórczość Andrzeja Morsztyna, ale też studiował literaturę średniowiecza, głównie włoską i francuską, i oprócz tłumaczeń utworów Dantego opracował monografię o Dantem i tu zaskoczenie, monografię o świętym Franciszku.
I właśnie mimo tych zainteresowań literaturą i historią minionych epok, był mocno związany i właściwie zakotwiczony w teraźniejszości. Brał udział w spotkaniach w słynnej willi Zaświecie. Rozumiał i badał literaturę współczesną, fascynował się nurtem modernizmu, a obserwując kierunki rozwoju polskiej poezji współczesnej, pokusił się o wprowadzenie terminu neoromantyzm.
Całkiem niedawno wydawałoby się, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku jedną z sal wykładowych Instytutu Filologii Romańskiej Uniwersytetu Wrocławskiego nazwano imieniem Edwarda Porębowicza.
Żegnamy się z Państwem. Do spotkania w następnym odcinku, na następnej wędrówce alejkami Cmentarza Łyczakowskiego.
Do usłyszenia, a z Państwem byli Anna Gordijewska
i Krystyna Adamska.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».